Obejrzyj, udostępnij i subskrybuj, bo polityka dotyczy nas wszystkich.
Posłuchajcie tego, pani Halina Makowska, parafianka z parafii Świętej Marii Magdaleny w Lwowie, ojciec Artur Strączewski, oblat, proboszcz parafii Świętej Marii Magdaleny w Lwowie. Ludzie walczą o to, żeby można było przynajmniej w sposób normalny modlić się w polskim kościele na Ukrainie. Przy całej pomocy, której udzieliliśmy państwu ukraińskiemu, mieszkańcom Ukrainy, Ukraińcom w czasie tej wojny bestialskiej Rosji z Ukrainą, naprawdę ta jedna chociaż rzecz, żeby ci ludzie mogli normalnie sprawować mszę świętą i uczestniczyć w mszy świętej bez pijanych robotników, żeby mogli odprawiać drogi krzyżowe bez zastawiania drogi krzyżowej jakimiś meblami, żeby mogli wieszać obrazy świętych, a nie patrzeć na obrazy jakichś świeckich kompozytorów. Wszystko na złość jest zrobione w Lwowie właśnie tym ludziom. Będziemy o to walczyć. Teraz i przez kolejne miesiące, po to, żeby Ukraińcy zrozumieli. Będziemy wam pomagać, ale szanujcie Polaków.
Polityka bez cięć, bez komentarzy, tylko fakty. Zostaw.